Damian Kostka, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiadomości Samorządowych. Przed nami długi majowy weekend, zatem sprawdźmy, co najważniejszego będzie odbywać się w mieście w najbliższych dniach. Nie bez powodu znajdujemy się tutaj, przy rzeźbie Szczudlarza Jeleniogórskiego.
Jest to dzieło Wahana Bego, e, wspaniałego rzeźbiarza, który zaczynał w Jeleniej Górze, jak mówi, mieszka dzisiaj w Poznaniu, ale serce jego zostało tutaj. Drugie jego dzieło, bo e, Don Kichot i Sancho Panza są koło e, Liceum e, Żeromskiego. A nie jesteśmy tu przypadkiem, bo szykuje nam się trzecie dzieło, mianowicie pierwszego maja. Nie warto siedzieć w domu, długi weekend, jak myślę, dobra pogoda, ale i mnóstwo wydarzeń. Jeden z wydarzeń związany jest właśnie z naszym mistrzem Wahanem Bego, mianowicie u zbiegu ulic Pocztowej i pierwszego maja. pierwszego maja, mówiąc ulica pierwszego maja i pierwszego maja, w dziesiątą rocznicę wejścia Polski do Unii Europejskiej zostanie odsłonięty nowy pomnik, rzeźba mistrza, rzeźba inspirowana tradycją biblijną i europejską. Oprócz odsłonięcia pomnika to jest dzień pełen wydarzeń u styku właśnie ulic pierwszego maja i ulicy Pocztowej, mianowicie od rana wielki festiwal smaków Europy. Będzie można tam na stoiskach spróbować potraw hiszpańskich, węgierskich, czeskich, oczywiście polskich, a te imprezy gastronomiczne cieszą się dużym wzięciem. O godzinie dwudziestej Teatr Ocelot zaprezentuje nam widowisko inspirowane właśnie biblijną opowieścią o byku czy o Zeusie i, Euro, i Europie. Także będzie się działo, ale też będzie się działo nie tylko tutaj.
Wywołałem panią Ewelinę Marciniak, która opowie nam o wiośnie cieplickiej. Witam panią serdecznie, pani dyrektor. Zatem kilka słów na temat, co się będzie działo już niedługo.
Witam serdecznie. Przystań Twórcza Cieplickie Centrum Kultury serdecznie zaprasza faktycznie na wydarzenie, które będzie już niedługo, bo pierwszego maja od godziny siedemnastej będzie wielki koncert, inauguracja czterdziestej pierwszej Wiosny Cieplickiej. Będzie to z jednej strony koncert gwiazdy zespołu Red Lips, jednego z najpopularniejszych ostatnio zespołów młodzieżowych, gdzie jest niezwykła, ruda, charyzmatyczna wokalistka i takie drapieżne Brzmienie gitarowe, ale supportem przed tym koncertem będzie pokaz zwycięzców, laureatów Festiwalu Młodych Talentów, naszego czwartego kutra artystycznego. Dlatego to takie wyjątkowe wy- wydarzenie, połączenie gwiazdy, która jest no, ogólnopolska, z naszymi fantastycznymi, młodymi i niezwykle utalentowanymi ludźmi, artystami z Jeleniej Góry.
Tematem przewodnim są e, zaginione, zagrabione dzieła sztuki przez e, Niemców, e, które poszukiwane były zaraz po zajęciu tych terenów przez Armię Czerwoną i e, administrację polską. Poszukiwane były e, przez e, ekipy do tego wyznaczone. E, tu w Jeleniej Górze, e, właśnie w Muzeum e, Karkonoskim przechowywano przez jakiś czas e, e, obrazy Jana Matejki, e, za których e, odnalezienie odpowiedzialny był profesor Lorenz. Jelenia Góra będzie miała widowiska e, batalistyczne, jakiego nie miała wcześniej, bo po tej inscenizacji, która odbędzie się tu, gdzie jesteśmy, o trzynastej, zapraszamy na godzinę osiemnastą trzydzieści na teren przy ulicy Nowowiejskiej, gdzie będziemy mieli dużą inscenizację batalistyczną z udziałem pojazdów pancernych, gąsienicowych, e, około stu rekonstruktorów i bardzo spektakularną e, pirotechnikę.
Przede wszystkim tego typu wydarzenia mają ten plus, że można na żywo sobie zobaczyć tą broń, mundury, ponieważ w zasadzie w muzeach możemy zobaczyć to tylko przez szybę, tak? A tu możemy faktycznie tego dotknąć. Jest to w zasadzie główna zaleta, najbardziej interaktywna tego typu wydarzeń.
Kolejnym rozmówcą jest pan Marek Nowak, kierownik biura koncertowego, a będziemy rozmawiać o najbliższym majowym weekendzie i dokładnie tym, co przygotowała Filharmonia Dolnośląska.
Tak, biało-czerwony weekend majowy to jest cykl wielu imprez kulturalnych, sportowych, a Filharmonia w, w ramach tej dużej imprezy przygotowała dwudziesty trzeci Festiwal Muzyki Wiedeńskiej. W ramach tego festiwalu trzy koncerty kameralne, które się odbędą w sali Teatru Zdrowego Animacji w Jeleniej Górze w Cieplicach. Wszystkie, jak wspomniałem, kameralne. Najciekawszym, wydaje mi się, projektem jest koncert czwartego maja, w którym wystąpi trio z Austrii w składzie ze skomplikowanymi nazwiskami, więc nie będę je wymieniał. Mam będę przyjemność ten koncert poprowadzić, ale muzycy prezentują wczorajszy świat, czyli będzie to nawiązanie do setnej rocznicy wybuchu pierwszej wojny światowej. Oprócz tego we wcześniejszych tych dwóch koncertach, drugiego i trzeciego, wystąpią dwie sopranistki z pianistami. Będzie jeden z koncertów prowadził pan Henryk Teichert z Wrocławia i usłyszymy przekrój szerokiej muzyki wiedeńskiej, rodziny Straussów, Franza Lehara, kompozytorów Beethovena, Mozarta. Także bardzo ciekawe koncerty.
Maciej Grabek, zatem coś dla miłośników dwóch kółek.
Też, ale to czwartego maja i parada rowerowa Darka Maląga. Natomiast my trzeciego maja po raz drugi zapraszamy na półmaraton biegowy jeleniogórski i na jeleniogórską dziesiątkę. Rozpoczęliśmy tą imprezę w ubiegłym roku jako obchody Konstytucji Święta trzeciego maja. W tym roku kontynuujemy tą już, można powiedzieć, krótką tradycję, ale impreza się rozwija. Na tą chwilę jest już zapisanych blisko osiemset osób. Spodziewamy się, myślę, około tysiąca, może ponad tysiąc uczestników. W tamtym roku pamiętamy nie najciekawszą pogodę, ale uczestnicy byli z Kenii, z Francji, z Ukrainy, z Białorusi. Także myślę, że w tym roku również międzynarodowa frekwencja. E, także jeszcze do tej cały czas możemy się zapisywać na te zawody, a, a startujemy trzeciego maja o godzinie dziesiątej na Placu Ratuszowym. No między godziną startu, czyli godziną dziesiątą, a godziną trzynastą, bo taka jest orientacyjna godzina zakończenia biegu, utrudnienia będą głównie w obszarze jakby trasy, czyli Sudecka, e, skrzyżowanie z Wojska Polskiego, ścieżka rowerowa za Pauliną wzdłuż obwodnicy, ulica Wincentego Pola, dobieganie do stadionu na Złotniczej, bo tam jest meta. Także na tych, na tych skrzyżowaniach i na tym obszarze będą utrudnienia, ale będą również wyznaczone objazdy, będzie to wszystko w odpowiedni sposób oznakowane. Myślę, że te trzygodzinne utrudnienia nie będą aż tak uciążliwe dla mieszkańców. Skorzystać może każdy, młody, duży, stary, kobieta, mężczyzna, całe rodziny, całe drużyny, bo coraz więcej też takich drużyn się zapisuje. Bieganie jest bardzo popularne w naszym kraju, więc ten nasz bieg jest również dla każdego.
Tak naprawdę z naszym kolejnym rozmówcą powinniśmy spotkać się na boisku piłkarskim, mieć ze sobą strój sportowy, no ale mam nadzieję, że Państwo nam to jednak wybaczą. Rozmowa z panem Marcinem Młynarczykiem, pre-, wiceprezesem M K S Karkonosze Jelenia Góra. Rozmowa o pikniku sportowym dla wszystkich, rozumiem, już w najbliższy majowy weekend.
Dzień dobry Państwu. Tak, oczywiście dla wszystkich.
Ja angażując się w, w sprawy społeczne w Jeleniej Górze od samego początku byłem takiego zdania, że jeżeli coś robimy, to musimy to robić dla szerokiej społeczności. Nie może być to wąskie grono, musi to być impreza powszechna, czy to kulturalna, czy społeczna, czy też sportowa, jak w tym przypadku. W tym roku po raz kolejny użyjemy przenośnego boiska typu Goalbox. Dwa lata temu mieliśmy przyjemność zamontować to na trzecim piętrze Pasażu Grodzkiego. Rok temu gościliśmy na Placu Piastowskim. W tym roku będziemy gościć w Parku Norweskim. czwartego maja zapraszamy wszystkich chętnych, dzieci, ich rodziny, aby przyszli do nas od godziny dwunastej. Mamy dla nich szereg konkursów, zawodów. Z nami będzie także Teatr Mała Bajeczka, który jak zawsze wspaniale zaopiekuje się naszymi milusińskimi i e, zanimuje nasze dzieci. W czasie, kiedy dzieci będą rywalizowały w różnych konkurencjach, dla naszych mam przygotowaliśmy też małą niespodziankę. Po długiej zimie możemy skorzystać z bezpłatnych porad kosmetyczek, które będą do dyspozycji pięknych mam też tuż obok naszego boiska.
Zatem zapraszamy wszystkich na imprezę czwartego maja, godzina dwunasta, tak jak powiedzieliśmy.
Samo południe.
W samo południe, a my sprawdzimy, co dalej miasto przygotowało na długi majowy weekend.
czwartego maja jedziemy z Placu Ratuszowego ulicami Jeleniej Góry do Parku Norweskiego. Tam będzie festyn rodzinny już po dotarciu na metę parady rowerów. To nie jest impreza o charakterze rywalizacji, tylko raczej rekreacji. Tutaj chodzi o to, żeby tą trasą się przejechać bez tego elementu ścigania. Tego raczej w paradzie rowerów nie ma. Zapisy będą od godziny dziewiątej na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze. Na razie publikujemy regulaminy, publikujemy informacje. To jest czternasta edycja tej imprezy, tak więc większość rowerzystów doskonale wie, o co w tym chodzi. Tak czy inaczej można się z tym zapoznać na stronie czy to miasta Jeleniej Góry, czy Muzycznego Radia, które jest tym generalnym organizatorem Parady Rowerów. Poza tym w tym roku mamy dodatkowy element. Na zakończeniu Parady Rowerów na mecie piknik rodzinny z koncertem Norbiego. Także wierzę w to, że to będzie kolejny element, który oprócz tych dwóch tysięcy tradycyjnie gratisowych koszulek przekazywanych rowerzystom przyciągnie dodatkowe osoby.
Panie dyrektor, dlaczego warto także zapisać sobie w kalendarzu datę jedenasty dzień maja, czyli niedzielę?
Niedzielę dlatego warto, a nawet trzeba zapisać w kalendarzu, bo ten koncert będzie wyjątkowy. To będzie koncert plenerowy w Parku Zdrojowym, w Muszli Koncertowej. Koncert o charakterze folkowym, czyli ogromna, niesamowita energia. Z jednej strony będzie występował ukraiński zespół folkowy The Ukrainian Folk, a z drugiej strony będzie taka y, bardzo pozytywna energia, młoda energia folkowa. Młodzi ludzie, którzy wzięli się za rzecz, która wydawałoby się jest w dzisiejszych czasach zupełnie niemodna, aczkolwiek zrobili to w sposób cudowny. Czyli zapraszamy serdecznie. Park Zdrojowy, Muszla Koncertowa, niedziela jedenastego maja od godziny szesnastej.
A ja serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Jeleniej Góry, turystów, internautów, naszych telewizów do śledzenia wszystkich informacji związanych z najbliższym majowym weekendem na stronie w w w kropka jelenia góra kropka p l. To już koniec naszego programu pod nazwą Wiadomości Samorządowe. Ja już dziękuję za uwagę, do zobaczenia.